Siemaneczko, jestem Młody i w dzisiejszym poradniku chciałbym Wam przedstawić dwa sposoby na instalację modów. Dlaczego taki poradnik? A dlatego, że zadajecie pytania, jak instalować mody. Niektórzy was, z Was bynajmniej, no to właśnie w tym odcinku znajdziecie na to odpowiedź. Są dwa sposoby. Pierwszym z nich jest zalogowanie się na stronę Forum Klei Entertainment. Wpisujemy sobie w Google Forum Klei Entertainment. Pierwsze, co nam wyskakuje, ciach, mamy forum. Na sam początek musicie założyć sobie konto albo zalogować się za pomocą konta Steam lub konta Google. Ja już jestem zalogowany. Klikacie sobie download. Mi się ładuje, ale ja już tu mam załadowaną tą stronkę. Dobra, jest. I tutaj macie mody, jakie w przyszłości będą, jeszcze są ulepszane, czy coś w ten sposób. Wybieracie sobie dany mod. Always on status na przykład. Tutaj już mam oczywiście załadowany. Klikacie download. Pobiera Wam się w postaci zipa czy WinRara. Musicie go wypakować. Kopiujecie wypakowany folder i wklejacie go domyślnie w C. Ja mam zainstalowanego Steama na D. Program Files, Steam, Steam Apps, Common, Don't Starve, Mods i tu wklejacie dany folder. Z modem oczywiście. Drugi sposób jest włączenie swojego Steama, jeżeli macie konto Steam, jeżeli posiadacie też oryginalną wersję Don't Starve'a. Biblioteka, Don't Starve, przeglądaj warsztat. Tutaj pojawiają nam się wszystkie dostępne mody. Wybieramy sobie dany mod, klikamy na niego. On się nam tutaj ładnie ładuje i klikamy zasubskrybuj. Ja już akurat dany mod mam zasubskrybowany. I teraz, aby odpalić mody, musimy wejść w Don't Starve'a. Przed włączeniem modów poleciłbym Wam zrobić sobie kopię zapasową Waszych save'ów, żeby nic się nie popsuło. Klikamy w zakładkę Mods. To musi nam się załadować. W Don't Starve musi wczytać wszystkie zasubskrybowane czy wklejone do folderu mody. I tutaj drobna uwaga, jak wklejacie mody ze strony, to mody z Don't, ze Steama nie będą działały. Nie wiem dlaczego, ale na przykład gdy wkleiłem mody ze, ściągnięte ze strony forum Klei Entertainment, mody z workshopa ze Steama mi po prostu znikły. Gdy usunąłem tamte mody, te się z powrotem pojawiły, ale musiałem je jakby na nowo aktywować. No dalej, ładuj, ładuj, ładuj. Dziś jest niedziela i mój internet jest strasznie zamulony. O matko. Ale idzie persz, pershingiem po prostu. Nie, chyba za dużo modów już mam dodanych. Okej, już jesteśmy. I tu wybieramy sobie mody, które nas interesują. O, cyk. Które zasubskrybowaliśmy. O, zasubskrybowałem Pets, ale teraz nie chcę, nie chcę ich y, mieć aktywnego. Klikamy OK. I mody mamy i zainstalowane, i włączone. I teraz wystarczy tylko włączyć naszą grę.
I wszystko powinno śmigać jak należy, nie powinno być żadnych przeszkód. W tym poradniczku to by było na tyle. Mam nadzieję, że oczywiście poradniczek Wam się przydał i będziecie z niego zadowoleni. Jak tak, oczywiście skomentujcie, dajcie łapkę w górę i widzimy się oczywiście w kolejnych. Trzymajcie się, cześć!